Z mojej strony za dużo błędów na pewno i jest co poprawiać, natomiast no póki co jedynie ten krawężnik i myślę, że jak ktoś wystrzeli ze startu, przypilnuje dobrze, to nie będzie miał problemu z dowiezieniem punktów.
Ostatnio byliśmy tutaj na DMPJ-ach i było troszkę przyczepniej. I właśnie ta nawierzchnia się odsypywała do płotu. Na dzisiaj jest naprawdę twardy tor. No i musimy znaleźć, jak to się mówi, złoty środek, żeby te motocykle przełożyć i żeby po prostu jak najlepiej wychodzić ze startu i mieć jak najlepszą prędkość po trasie.
Już przy 14 biegu zapomniałem, jak się oddycha, więc dopiero wracam. No tak, udało się, walczyliśmy do samego końca, wiedzieliśmy, co trzeba wyjechać dzisiaj, żeby to spotkanie wygrać. No i w sumie ten 14 wyścig już myślałem, że będzie to 5-1, ale niestety było 4-2, no i znowu ten ostatni wyścig, no ale ciśnienie utrzymane do samego końca. Kiedy jeden zawodnik łapał formę, drugi gdzieś tam zawodził, więc szukaliśmy, no długo, długo walczyliśmy. To też nie było tak, że leżeliśmy w domu i czekaliśmy na wynik, tylko po prostu wiele, wiele godzin spędzaliśmy na torze w Grudziądzu, czy podróżowaliśmy po Polsce.